Godzina piętnasta trzydzieści, tak jak mówiłem, piątek, yy, ta godzina Sporting Leiria, Juventus Monico na kanale Cybersport. Chris Max, witam Państwa bardzo serdecznie ze stadionu Saitama Stadium dwa tysiące dwa. Yy, no, no my, jak to było na cybersport kropka p l, yy, Sporting zawsze groźny, Juventus lider tabeli. No i co więcej o tym spotkaniu gadać. Yy, widzimy tam z tyłu, no prawie że cały, prawie że stadion, tylko zaskakująca taka liczba pięćset kibiców, więc dlatego tak mi się skojarzyło. Ale wróćmy do meczu, szesnasta minuta, dośrodkowanie w pole karne, Marcel! jeden do zera, Sporting obejmuje prowadzenie, Marcel strzela swojego pierwszego gola w Juventusie. No i te pięćset, pięćset kibiców, na szczęście tam postawili mikrofony, żeby było ich mniej więcej słychać na tym czterdziestopięciotysięcznym obiekcie. Chyba to tak się mówi, ale naprawdę taki wyskok Mar- Marcela, taki szczęśliwy nadstrzał chyba. Będzie to trzeba zobaczyć w powtórce trzy D. Spójrzmy, wrzutka e, Diego. No, <laughs> aż do niego czterech obrońców wyskoczyło. Oni, o właśnie, takie niepotrzebne straty. Już e, rusza Alberto i będzie rzut wolny. Będzie szansa dla Barniuki. No będzie, będzie wysunięcie. Spójrzmy. I jest dwa do zera Barniuka. Strzela swojego drugiego gola w tym sezonie i drugi raz z rzutu wolnego. I znowu swoje piękne salta komponuje nam. Yy, yy, no ja chciałem inaczej nazwać Barniukę, ale nie mogę nic wymyślić, po prostu super petarda, ten Barniuka. Choć mi się wydaje, że tu... No oczywiście, no... Yy, pozwólcie Państwo, że to ja w ogóle tu cofnę od tego momentu. No tu mamy lukę i wystarczy wysunąć piłkę. Nikt nie stoi, no. Piłkę, strzał w samo okienko z rzutu wolnego. Potem jeszcze teraz y, ta bramka ze Sportingiem. Osters poczeka, aż piłka wyjdzie na out. Sumiregis, y, Varquares, jest szansa! Ingershoy jest trzy do zera! Mark Ingershoy. Y, Sporting jest kompletnie znokautowany. A raczej chyba był znokautowany już po pierwszej bramce.
Zobaczmy to jeszcze raz. Sumiregi w swojej akcji lewą stroną. Podanie do Varquaresa. No, tutaj dużo wolnego pola. Abumi, Fernandao. Co oni zrobili? Przypomnijmy cytat z Jose Mourinho. Coście zrobili, kur... Dalej nie kończę. No naprawdę. Spokojnie, Ingersoll sobie.